Dziś dostarczam tu paczkę i jeszcze list, bo lubię, to najlepsze jest, co może być.
Piotrusiu, ale jesteś dzisiaj wesoły.
Została ostatnia przesyłka. To balonik na wyjątkowe przyjęcie u pana Szyneczki. Patrz! O nie! Balon ucieka! Ech, muszę go odzyskać. Jedziemy!
Szybciej, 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 szybciej! Jedź, jedź, jedź!
Muszę go odzyskać! Mamy go! Złapię go! Nie złapałem. Hej! Wracaj tu! Trzeba go odzyskać, bo przyjęcie pana Szyneczki się nie uda.
Gońmy tę mewę!
O, dzień dobry pani.
Przepraszam, Karolku! Podniósłbyś mnie do tych mew?
A, jak tam chcesz?
Piotrusiu, masz lęk wysokości! Co ty wyprawiasz?
Zawsze dostarczam każdą przesyłkę, czyli muszę odzyskać... Balonik! Ha! Mam go! Aaa! Opuść mnie!
Jesteś wspaniały i dzielny. Okej, pora dostarczyć balonik. Jedziemy, lokodruchu. Szkoda czasu.
Panie Szyneczko, mam dla pana balonik!
O tak, świetnie. Dziękuję. Dołączę go do reszty.
Do reszty?
Tak. Pięknie. Oj, o nie. Chłopcy, pomożecie!
Na ratunek panu Szyneczce!
O rety!
Niech się pan nie martwi!
Dostarczymy pana z powrotem! <laughs>